Cześć kochani, witamy was bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Herobrine's Mansion. Jest ze mną Fesorek.
Siemano.
I idziemy się zmierzyć z naszym legendarnym Herobrine'em. Jesteś gotów? Klikaj. Powodzenia, stary. Jezus, <laughs> ten piorun. Świetne wyczucie.
Are you ready?
I am.
You're not.
Gdzie on?
Will not let you bring away.
No die. Oho! Wow, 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 wow! Jaki szybki.
He looks so sweet.
Ale jest szybki.
Co to za głowy latają? Co to za głowa?
Co się stało? Ej, stary, jestem tak jakby zestunowany w powietrzu.
Wiem, zaraz spadniesz. No. <laughs>
Eee...
Samego bossa tego Herobrine'a nie ciężko ubić.
Wiem, wiem, wiem.
A, Skeleton King.
Znaczy wiesz co...
Zajmij się bossami tamtymi, a ja Herobrine'a ubiję.
Dobra, dobra, dobra. Tylko muszę...
Co to jest ta głowa latająca?
E, no jakiś ten, jakiś zombiaczek zwykły. Z potką niewidzialności nałożoną na niego.
Z nożyczkami w ręku, aha.
Łupką. No i znowu mam stuna. <laughs> W sumie, w sumie przydatny jest ten stun, bo możesz się wtedy skillować.
<laughs> Na razie.
Wow, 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 czej, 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 bo umieram, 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 umieram. Co się dzieje? Aha, już ten szkielet przyszedł ognisty.
Czemu znowu ta głowa przyszła?
Nie wiem, bo przyszedł ten szkielet ognisty. Stary, wiesz co, chyba... Aha, muszę, <laughs> muszę death pointy wyłączyć.
No nie, no nie, nie, nie.
Bij się, bij.
Pointy masz.
<laughs> Tak, to będzie śmiesznie wyglądało, no.
Serio.
No i znowu jestem zestunowany.
No ja co, ja co, ja co, ja co, ja co, nie.
Zwitheredowałeś się away?
Dobra. Ale oni są szybcy. Jeszcze...
Masakra, wiesz co? Chyba, chyba źle to robimy. Okej.
Jeszcze chyba szalobem, czy chyba, szalobem jeszcze bije.
Okay. Tak.
God damn.
Zabił cię zombie, a to był Herobrine. Cóż za niedopracowanie.
O!
My magic is stronger than you will.
No nie, jeszcze to będę, ale nie będzie przybliżeń.
Nie, nie będzie, nie będzie. Ja to rozkminiłem. E, te przybliżenia to były potki.
O, padł ten, kościotrup.
Super, super, on był najgorszy ogólnie. Teraz trzeba, o, super, padł już pająk.
Słabsze te bossy tu się wydają, czy co?
Tak, są masakrycznie słabe. Albo nie mają tych swoich buffów też, wiesz? Każdy miał...
Coś się otworzyło?
Też słyszałem. Aha, to bądź se zestunowany.
Aha.
Come on!
Ale ja chcę go zabić, biję go najdłużej. Nie.
Pff, strzelałem z niego do niego z łuku i se umarłem. Dawaj go, dawaj go w papę! Dobra, teraz jesteś nas. Jest szansa na to, że ci dropie ten jego topór. Jeżeli dropnie, to jest twój.
Wiem, widziałem, widziałem, to jest kurde. Fajne.
No wracaj. <laughs> Mam stuna. La la la.
Dobrze, mam krótki czas, żeby go zabić. Dobrze.
Ty chamie. A! A, masz szczęście, bo mi klatki spadły. O.
Dobrze, niech cię bije.
No schylił się akurat. Ja tankuję. <clears throat> Fesorek! Uhuhu, kto ma lód?
Ty, no ja zdobyłem spodnie do ten.
A ja demonik chesta wreszcie. Um.
Open, open, open.
Chcesz ten jego ten? A ja mam płytę.
A... Nie wiem. Open.
Jeju, jak mi laguje. Jak mi laguje. Masz. Masz. W nagrodę.
Ej, czy mi się zdaje, czy tam item mógł... <laughs> Nie, nie spadł. Gold Nugget nie spadł.
Dobra, bierz ten topór.
Ale Gold Nugget nie spadł.
O Jezus!
Ale Gold Nugget.
Ale masz najmocniejszą broń.
Ale nie spadł.
Idę sam. Dobra, zobaczmy co tutaj.
Trzy Gold Nuggety to jest dużo.
Boże, stary!
Słucham.
Co cię to boli? O, super. No, strzałko.
Wither Strategy. Aha. Lol.
Dobra, to ja to wezmę. Zostawię questloga już.
Berserk. Dobra, robię sobie dwa potiony Berserka.
<gasps> Przyszliście po nas!
Nie.
Przepraszam. No dobra.
Dwa potiony regeneracji.
Tu, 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 tu.
O, jak ładnie, już nie mam mięsa.
Okay. This is the only boss that you can leave the room. All mechanics will be hold until you return.
Uuu, ile tego mam, o ludzie.
Warning, warning, the boss is extremely hard. Make sure you have enough potions and gear. My nie chcemy enough potions and gear, po prostu idziemy tam go sklepać. Tak?
Nie, czekaj. This guide, ble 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 ble. Turn to page two to see the full strategy. Obsidian skeleton drops crystal of anger that be used at the merchant. On the platform.
Merchant.
Merchant. Po prostu się nie mówi merchant.
Mer. Nie będę cię wyprowadzał z błędu.
Stwu. It has a lot of damage.
Stary, marnujemy czas, no.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie. Hehe. Help me.
Zobacz, zostało nam na niego niecałe dziesięć minut.
Wow, ale tu jest epicko.
No nie wiem.
Wow!
Ja czekam, aż się troszeczkę wczyta i idziemy z tym. Bring me the humans. Let's have some fun. Powiedziałeś holy shit?
Nie, powiedziałem Holy X X P. Nie widać?
Ła, nas oglądają dzieci. O, stary, muszę przyciszyć Minecrafta.
No nie powiem, głośno to jest.
Uuu, jak mi tu laguje.
Aha, Holy Water is up.
Musimy tylko ubić tu ich?
Tak. Aha, dobra, musimy używać Holy Water, żeby zabić tych ziomków. Um,
Holy water.
no super, ale w takim razie co z nim? Ej, stary, mój łuk prawie nic mu nie zabiera.
Ale mam lagi i to jeszcze dźwiękowe straszne.
Lagi dźwiękowe.
O, uderzyłem go.
Super, super.
<laughs> Znowu.
Ej, czekaj, tutaj, tutaj jest ziomek jakiś.
A,
Ty, łuk można u niego kupić. Eee. Aha, aha, aha. Aha, dobra, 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 wiem, co się dzieje, wiem, co się dzieje teraz. Musimy ich zabijać. E, jeden mi spadł. Musimy ich zabijać, bo oni dropią e, łezki. Za dziesięć łez kupuje się taki bardzo fajny łuk. Um, tak, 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 one dropią
łezki? Podobno z tego łuku właśnie go tylko ubić można. Znaczy, nie tylko, ale coś takiego.
krystal, coś tam. No ten łuk ma masakryczny damage, to akurat widziałem.
Się uciął na mnie.
<clears throat> To dobrze, dobrze, bo ja ich i tak siekam. Dobra, mam ten.
Tak, bo zaraz padnę.
Dla mnie dobrze. Mam już osiem, dziewięć.
Dobrze, jak padnę?
Dobra, mam już dziewięć. Mam już dziesięć tearsów.
Holy water is up.
Okej.
A gdzie tu łezki pokazane? Jak... A tutaj, ja mam ich siedem.
Te to są takie itemki. To dobrze, to uzbieraj sobie do dziesięciu. Kup sobie swój łuk i go sklepiemy.
Dobra, potiony muszę poustawiać. O, dużo.
Wow, muszę coś zjeść.
O nie, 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 nie. Rozwalił mi się ten hełm. I zbroja.
Yy, nie stary, klata ci padła.
O,
Poczekaj, mam przy, mam przy sobie jakąś klatę, mam przy sobie jakąś klatę. To ci akurat dam. Oj, wpadłem. Poczekaj. Już do ciebie biegnę. Dobra, wyrzucam ci tutaj klatę. Prawdopodobnie teraz spadniesz, ale akurat jak wstaniesz, to sobie ją weźmiesz. Musisz podbiec tutaj, stary, na schody. Proszę, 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 proszę.
czekaj.
O Jezu, dobra, później ci dam w takim razie. A chyba się nie dogadamy. <laughs> Ten jaki król wzgórza. Holy Water, już do ciebie biegnę, stary. Buja!
A jak działa Holy Water? Co on robi?
Rzucasz, rzucasz i zabijaj ich insta-kill po prostu.
Dobra, hełm założyłem Angelic. A klaty nie mam.
Masz tutaj.
Jest, już mam. Klatę już.
Dobra, ja, ja idę kupić łuk. Kurde, dlaczego ten Wither pilnuje? <laughs> Ła. No nie bądź chamem.
Ile kosztuje łuk?
dziesięć łez.
Idę kupić!
Eee, szybko, szybko, Jasiu. Mam cię! <laughs> Haha, mam łuk! Tylko teraz pytanie podstawowe, czy mam strzały?
Jestem oblegany.
Mam cały stack jeszcze. Masz strzały?
Trochę mam.
Dobrze.
Hm.
Wow, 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 wow. Jezu, masakra, jaki damage ma ten?
Holy water, instant potion, wow.
Wow! Widziałeś damage tego łuku?
Nie. Ale muszę te... Dobra, mam wszędzie potki pokładziane.
Dobra, ja zaraz umrę. Nie dam rady, stary, długo. Padłem. Dobra. Idziemy do niego, dawaj, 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 dawaj go. Zostało nam pięć minut. Dawaj go w papę.
Z chęcią, ale pierw muszę kupić łuk, a te mędy ubiję.
Wow!
Wow! Ile damage mu wywaliłeś?
Aha, to ten łuk już mi się skończył.
Ja już kupiłem dwa.
To dobrze, to dobrze, bo mój się skończył. Także siekaj go. Ja biorę na siebie moby.
A, no biją mnie, uparły się na mnie, no. Weź się wytankuj.
Poczekaj, spróbuję, mam holy water.
Z chęcią coś bym zrobił, ale jeszcze dostaję trutkę.
Chodźcie do mnie.
Ups, czymś rzuciłem.
Holy waterem.
Aha. No ja nie mogę w niego trafić, jak mnie biją.
Wiem, stary, tylko ostrożnie, bo ten łuk się bardzo szybko kończy.
No wypad głupio, ale mnie irytują. Jakieś duże są te szkielety, czy mi się zdaje?
No to są withery zwykłe. Wither skeletony. Wow, jak mi coś podrzuciło. Stary, strzelaj w niego, bo...
Z chęcią.
Aj, aj, aj. Dobrze, ma już pół H P.
Nie, nie, nie! A, jestem odporny na lawę.
To fajnie, ale... O, w dupę.
Tylko się na mnie uwziął.
Chyba go nie wyrobimy w tym odcinku. A on się healuje jeszcze. Wow. Wow, chodźcie, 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 kochani. Ale nic tak.
Strzelam do niego z normalnego łuku, ale zadaję mu tyle, co się healuje.
A co, skończył ci się tamten?
Ta.
O Jezu, ile ich się zrespiło. O Boziu. Dobra, poczekaj, to ja idę sobie kupić łuk.
O, ja go ciskam z tego, z tego toporu.
Mocno?
Zbugował się, czekaj, czekaj, czekaj! Nie żyje!
Zabiłeś go?
Tak.
<laughs>
Zbugował się i toporek go uwaliłem.
Mam nadzieję, że masz jego płytę.
Fesorek.
Mam.
Jezu. Dobra, to teraz pomóż mi ich zabić w końcu.
Musiałem się tepnąć, inaczej bym nigdy nie doleciał do ciebie, bo spadłem w takim miejscu. I dostałem coś takiego, ale ładne. A, fuck, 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 fuck.
Oh, come on!
O, <laughs> już ci pomagam.
Dobra, kochani, ja robię cięcie i zaraz, zaraz się dogramy.
A.
Dobra, kochani, wróciliśmy. Udało nam się to wreszcie ogarnąć. Bossa zabił Fesorek, bo jest cheaterem.
Chodź tu, chodź, patrz, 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 patrz.
Co?
Robi się to.
Lol. Co to jest?
Zrobiło się.
Jezus, jak mi laguje.
Wow.
Wow, ładnie tu naprawdę, powiem.
No ciekawe, jak to długie.
Ciekaw jestem, co to jest za blok, ten, który są. Te, które są po lewej.
Did you really think you could kill me?
Prawej.
Aha.
Aha, super, czyli co, jeszcze jeden fight jakiś? Se- LOL?
See you next humans.
Lol, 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 lol. Wow! Ej.
Nice, to be continue.
O nie! <laughs> O nie!
Czyli będzie następna część, ale się jaram.
Ej, dobra.
Co ja z tym mam zrobić?
Dobra, kochani, chodź, chodź do mnie, Fesorek, jest ciemno jak ja wydupie, ale się żegnamy. Kochani, bardzo wam dziękujemy za kolejny odcinek, ostatni już odcinek z mapki Herobrine's Mansion, którą poprowadziłem z Fesorkiem. Dziękuję ci bardzo, stary. Mam nadzieję, że jeszcze w coś razem zagramy. Trzymajcie się, hej!